Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci tak też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, obserwując otaczające nas wydarzenia, ludzi wokół nas i nas samych, można powiedzieć, że chyba tego, czego wszyscy tutaj najbardziej potrzebujemy, nie tylko wierzący, ale też niewierzący, w dzisiejszych czasach dosyć niełatwych, bo często nam tego brakuje, to jest nadzieja. Tego nam dzisiaj szczególnie potrzeba. Coraz częściej ludzie tą nadzieję tracą. Coraz częściej chrześcijanie wierzący w Chrystusa zdają się nie mieć już nadziei. Nie mieć już nadziei z powodu sytuacji ogólnoświatowej, w naszej ojczyźnie, a także w swoich własnych osobistych rodzinach, w swoim własnym życiu. Ta nadzieja, wydaje się nam, ulatuje. Nie jest to nowa sytuacja, nie jest to pierwszy raz w historii Kościoła i w historii świata. Ludzie byli poddawani różnym próbom. Chociażby ta próba, o której słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Próba Izraelitów sprzed 2,5 tysiąca lat. Zobaczmy, co się stało. Jest rok 586, Izrael przed naszą erą. Izraelici nagle tracą wszystko, co do tej pory mieli. Ich spokojne życie, pełne dostatku, radości, też wyrażone w kulcie oddawanym Panu Bogu w świątyni, nagle legło w gruzach. Przychodzi król Nabuchodonozor, król babiloński, niszczy całe ich miasto, święte miasto Jeruzalem, grabi święte przedmioty ze świątyni, świątynię niszczy, porywa ludzi, pozbawia ich wolności, bierze ich w niewolę do Babilonii. Rozpoczyna się niewola babilońska. Wiemy, że ona jest jakąś konsekwencją odejścia od Boga Izraelitów. Ludzie popadają w beznadzieję, ludzie popadają w brak wiary. Jak Bóg nas teraz wyratuje? Pytają. Powstają prorocy, którzy obiecują ratunek. I ten ratunek w końcu przychodzi i o tym słyszeliśmy, ale przychodzi w sposób zupełnie może inny niż się wydawało Izraelitom. Bo oto Bóg wybawia Izraelitów, także mogą wrócić do swojego domu, do Ziemi Świętej, mogą znowu czcić Boga i odbudowywać świątynię. I dokonuje tego Bóg przez osobę Cyrusa, króla perskiego, pogańskiego króla, który nie wierzy ani w Boga, Jahwe, nie wyznaje judaizmu. Przez takiego człowieka Bóg posługuje się tym człowiekiem właśnie, aby wybawić Izraelitów. Izajasz nazywa tego człowieka i wkłada te słowo w usta Boga, że jest pomazańcem, czyli jakby Mesjaszem, bo od tego słowa pochodzi przecież słowo pomazaniec. Ten, który jest naznaczony przez Boga. To pierwsze czytanie pokazuje nam, że Pan Bóg ma władzę nad światem. To pierwsze czytanie pokazuje nam, że to nie pieniądz, nie rządy tego świata, nie wielkie korporacje, nie wielcy bogacze, ale to Bóg kieruje losami świata. I czasem posługuje się tymi, którymi po ludzku nie powinien się posługiwać, ludźmi nawet i niewierzącymi, tak jak to zrobił 2,5 tysiąca lat temu, żeby wybawić Izraelitów. Posłużył się niewierzącym, pogańskim królem Cyrusem. My nazywamy to Boże działanie, to Boże panowanie nad historią, pomimo wszystko, ponad wszystkim, nazywamy opatrznością Bożą. I dziś szczególnie musimy sobie o tym przypomnieć, że Bóg nie stracił kontroli nad światem. Bóg jest ponad wszystkim. Bóg jest królem historii. To Bóg jest tym, który nas chce doprowadzić ostatecznie do zwycięstwa, do szczęścia, do radości, do wiecznej szczęśliwości z Nim. On nie stracił kontroli. Jedyne, co może stracić, to kontrolę, to my sami, kiedy oddalamy się od Niego. Ja jestem Pan i nikt poza mną, mówi Bóg w pierwszym czytaniu.
Rozpoczyna się dziś tydzień misyjny, tydzień, kiedy modlimy się szczególnie za misję, za misjonarzy. Wielu ludzi na świecie żyje w zupełnej beznadziei, w pustce, bo nie znają Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Potrzeba nowych ludzi, którzy będą to głosić. Ale nie musimy daleko szukać, żeby sami zauważyć, że taka potrzeba misji jest również między nami. Że taka potrzeba misji, czyli głoszenia Boga, Jego obecności, Jego pomocy, Jego władzy. Taka potrzeba głoszenia jest również w naszym sąsiedztwie, w naszych rodzinach, w naszych domach, bo dość dużo ludzi żyje jak gdyby bez tej nadziei. Poczujmy się więc powołani do tego, aby być misjonarzami w naszym środowisku, tam gdzie jesteśmy. Misjonarzami, głosicielami nadziei, która płynie z największego fundamentu, z najgłębszego, którym jest Jezus Chrystus. Ale Pan Jezus, poza tym, że pokazuje nam w tym słowie, że czuwa nad światem, to pokazuje nam też w Ewangelii, że wymaga od nas pewnej decyzji, wymaga od nas pewnej współpracy. Na czym ta współpraca polega? Słyszeliśmy w Ewangelii o tym przeciekawym fragmencie, przedziwnej scenie, gdzie faryzeusze chcą pochwycić Pana Jezusa na słowie, wystawiają na Niego pułapkę taką słowną, po to, aby mieć pretekst, aby Go zabić, aby się Go pozbyć. Jest 22 rozdział Ewangelii Mateusza, końcówka tej Ewangelii, za chwilę zacznie się męka, faryzeusze szukają pretekstu do pozbycia się Jezusa. I stawiają Mu pytanie, na które nie ma odpowiedzi. Pytanie pułapkę. To pytanie brzmi: nauczycielu, mówią obłudnicy, wiemy, że jesteś prawdomówny, że i drogi Bożej w prawdzie nauczasz i tak dalej. I pytają, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie wolno? Pytanie pułapka, bo nie ma na nie dobrej odpowiedzi. Bo jeśli Jezus odpowie tak, wolno, trzeba, to zostanie posądzony przez Żydów za kolaboranta, za zdrajcę narodu, za tego, który współpracuje z Cezarem, czyli z tym, który okupuje naród wybrany. Może zostanie nawet wyrzucony ze społeczności, zabity. A jeśli powie Pan Jezus nie, nie wolno płacić, bo to jest pogański król, pogański władca i okupant, to wtedy narazi się Rzymianom, narazi się na oskarżenie o bunt, o buntowniczość i narazi się na wymierzenie kary śmierci, tym razem z rąk rzymskich. Jakakolwiek odpowiedź byłaby więc zła. A Pan Jezus wychodzi ponad. Objawia swoją niezwykłą moc swojego ducha, każe przynieść do niego denar, czyli tą monetę podatkową, i pyta się faryzeuszy, czyj jest obraz na tej monecie. Odpowiadają: Cezara. I pada to zdanie, jedno z najsłynniejszych zdań z Ewangelii, gdzie Jezus mówi: oddajcie więc Cezarowi co Cezara, a Bogu oddajcie to, co Boga. I pokazuje Pan Jezus, że żyjemy w świecie, gdzie obok tej władzy boskiej jest jakaś ustanowiona na świecie władza ludzka. I Pan Jezus się przeciw niej nie buntuje. Każe oddać Cezarowi co Cezara. Ale mówi, że jest coś ważniejszego, jest coś większego ponad to. I mówi, oddajcie Bogu to, co jest Boga. Można się zapytać, co w takim razie mamy Bogu oddać? Skoro monetą, na której jest obraz Cezara, jest denar i trzeba go oddać Cezarowi, to co jest tą monetą, na której jest odbity obraz Boga, który trzeba oddać Bogu? Z odpowiedzią przychodzi nam Księga Rodzaju już w pierwszych rozdziałach, gdzie Bóg mówi: uczyńmy człowieka na nasz obraz. Na obraz Boży go Bóg stworzył. Na swój obraz i swoje podobieństwo. Stworzył człowieka. A więc, bracia i siostry, tym obrazem, tą monetą, która należy się Bogu, jesteś ty i ja, czyli po prostu człowiek. To mamy oddać Panu Bogu. Tego tylko On od nas chce. Nie chce monet, nie chce denarów. On chce naszego życia. A możemy zrobić to tylko w wolności, bo Bóg nam tej wolności nie odbiera, a wolność jest jednym z największych przymiotów właśnie podobieństwa do Boga. Wolnej woli nie mają zwierzęta, wolnej woli nie mają inne istoty żyjące na ziemi. Tylko my, ludzie. I my możemy w tej pełnej wolności zdecydować, że będziemy służyć Bogu, będziemy szli za Nim, będziemy słuchać Jego słowa, albo możemy w tej wolnej woli od Niego się odwrócić. Bóg chce z nami współpracować i zaprasza nas do tej współpracy. Przeżywamy nadal ten tydzień, gdzie modlimy się, aby życie nienarodzone, dzieci nienarodzonych w naszym kraju było szanowane, było prawnie chronione. Jak ważna jest decyzja konkretnego człowieka. Kilka miesięcy temu znajoma rodzina, małżeństwo opowiadało o swojej z kolei znajomej rodzinie, w której poczęło się dziecko. Dziecko z zespołem Downa. Dziecko, które badania prenatalne określiło właśnie, że będzie chore, a lekarze zalecili aborcję. To jest ten niegodziwy przypadek możliwości aborcji eugenicznej, czyli tej, kiedy dziecko byłoby chore. Rodzice się nad tym zastanawiali, już podjęli praktycznie decyzję, że to uczynią. Ale wtedy ich znajomi postanowili, że adoptują to dziecko, byle tylko pozwolono mu się narodzić. W tym momencie przyszły kolejne badania, okazało się, że dziecko jest zdrowe, urodziło się w pełni zdrowe.
i całe. Jak ważna jest decyzja jednej rodziny, jak ważna jest decyzja jednej osoby. Ona może zmienić nie tylko życie jednej osoby, ale całych rodzin, całych społeczeństw. Decyzja jednego małżeństwa, które postanowiło pójść za Bogiem, postanowiło pomóc Mu w tym ratowaniu świata, postanowiło oddać Mu swoją wolę, swoje umiejętności, swoją miłość, aby Mu służyć, aby współpracować z Bogiem. Bracia i siostry, Pan Bóg więc nie opuszcza nas, nie opuszcza też Kościoła. Jego opatrzność, chociażby wydawało się inaczej, cały czas czuwa i to Bóg jest królem historii, Bóg jest królem świata, Bóg jest królem tych wydarzeń, które nas otaczają. Ale potrzebuje też Pan Bóg współpracowników, potrzebuje tych, którzy będą w Jego rękach narzędziami i dlatego nas prosi Jezus w Ewangelii. Oddajcie więc Bogu to, co należy do Boga. Jeśli to zrobicie, jeśli będziecie szli za Nim, jeśli oddacie się Jemu, to Bóg uczyni z wami wielkie rzeczy. Amen.